Pyta się jej, czy zrobimy pizzę dzisiaj.
A zrobimy pizzę?
Ej, dawaj go.
Idę, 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 idę.
Ale własnej.
Ej, Rumble zobacz, jak puszuje.
Ej, dawaj go! Nice!
Co jest?
Pierwszy go to mam.
Ale równo w formie z tym Xeratem.
Kurwa.
Więc to nic nie robimy, tylko farmimy.
No co?
Fajnie, Gers.
Ej, idę go.
Idę, Mactigersy!
No kurwa mać.
Debil!
Ja, ona nie żyje.
Nice!
A, jaki debil, kurwa!
No ja pierdolę, no. Daj.
Ja spierdolę.
A nie, nie cofa, nie, nie schodzi, nie schodzi. Teraz się cofa. Ej, Xerath na bota idzie! Idę.
No. Kurwa, co?
Followuję go.
Esa.
O, jest, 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 dawajcie. Dawaj go.
Z jest niepilnowany.
Ja pierdolę!
Dawaj go!
Idziemy.
Ja się pierdalam.
Ej, ja teraz chyba zagram pod buty szybkości.
No pomocy! No kurwa, fleszuje po mnie.
No idziemy.
Drake'a, Drake'a, Drake'o!
Wszystko na mnie zużył. Draco.
Jebać graczy
Co
Ja pierdolę,
Xeratha!
jest ten Rumble?
Queen.
Co to za ult?
Postać jest tak sfelowa.
Kurwa, na luzie, no.
Ta, na luźnej gumie.
Kurwa, na luz.
Dobra, elo.
Kurwa.
W ogóle jakiś on nic nie robi.
Aaaa!
No ja pierdolę, ty jesteś cfelem jakimś
Idą. 3 na 2.
Dawaj go! Dawaj go!
Władimir!
No nie mogę zejść teraz, mam loa. Kurwa, wchodzę. No nie wiem, bo ten pies mnie obija. Jest ktoś?
Slowuję.
Kałuża, kałuża.
O kurwa.
Pomocy! On mnie nie chce, ale mam plan.
Nice.
Bierze go do mordy, dużą pałę ma.
Nice!
Ale
Jep, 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 jep.
Zejdzie ktoś na mida, bo chcę zabić.
To się zamknij.
No przecież on kurwa wrócił na swojego ten!
Radbot.
Ja tam trapa!
Kurwo jebana. Mamy.
Ale łatwo.
Teraz schodzi. Kurwa, mam już cały item?
Kurwa.
Lubię grać nią pod lethality, bo to jest AD carry i wolno bije. Idę, idę.
Gdzie jest Bel'Veth?
No to no zdechła, więc nie wiadomo gdzie.
Nice. Dawaj.
Coś tu tepa.
Te.
O kurwa, jak ja bez okularów nic nie widzę.
Nie chce, a mam plan.
O kurwa.
Rozpierdalamy ci okulary i cię wypierdalamy najebanego na zewnątrz.
Chłopaki!
O, dobra.
Ej, byś miał challenge jak Freeze, że będziesz musiał wrócić z innego miasta do chaty.
Spokojnie. No kurwa, nie mogę wykliknąć, no.
I robimy tak, Daniel?
Pierdalaj.
Kurwa.
Veigar, Veigar, Veigar.
To się zapruwam. To się szyję, nie? Jak się prujesz, to cię szyję.
No to się szyje.
Dawaj, Rumble.
Kurwa.
Co jest kurwa? Co ta belwer?
Rumble.
Lecę mida.
Patrz, kurwa, to.
Dawaj, leć.
Tower, towera, towera weź.
Ale go wpaliłem.
Towera, towera, towera.
O. Ja pierdolę, ej, jestem najlepszy!
Mua!
Jestem najlepszy!
Kurwa, prawie.
Jestem kurwa największy i nie wiem, o co chodzi, że wy nadal tacy mali. Jestem kurwa największy.
Ale będziemy najebani latać furą po tym, po północy. Kurwa.
S.
Podajmy się.
Nice.
Ale łatwo.
Ej, dawaj!